Obejrzymy dzisiaj spotkanie zespołu bardzo utytułowanego o ustalonej pozycji w świecie piłki z drużyną, która w zasadzie jeszcze niczego nie osiągnęła.
No i zobaczymy, czy Dawid pokona Goliata, czy też jednak ulegnie wielkim gwiazdom.
Dziś gra Republika Południowej Afryki przeciwko reprezentacji Włoch. No, będzie gol! I wyłapał tę piłkę. Mokotjo. Niestety stracił piłkę. Przed państwem Lorenzo Insigne. Włoch nieprzypadkowo skupia na sobie uwagę kamer.
Tak, to jest niesamowicie energiczny zawodnik. On potrafi urwać się obrońcom tak, że żaden z nich nie jest go potem w stanie dogonić.
Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Podanie na skrzydło. Dośrodkowanie, popatrzmy, walczą tam w polu karnym o pozycję. Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki. Od wrzutu z autu Włosi. Pellegrini, Florenzi, Insigne. Czarują teraz długą wymianą piłek rywala, chcąc uśpić jego czujność, by wreszcie oddać strzał. Jest pod presją. Jak to wpadnie, będą prowadzić. No, bramkarz broni strzał głową.
Gdyby nie on, piłka wylądowałaby w bramce. To było naprawdę znakomite uderzenie.
Dobrze, atakujący zawodnik ma teraz wsparcie ze strony swoich kolegów. Ładne, udane przejęcie, rywal traci piłkę. Dobra pozycja do oddania strzału. Piłka posłana w pole karne. Czy ktoś zdoła strzelić? Pellegrini. No przejął, ale nie opanował piłki. Przechwycili przeciwnicy. Wrzucił piłkę w pole karne. Czy coś z tego będzie? Dobre, dalekie wybicie.
Szansa na objęcie prowadzenia. Tak, gol! Pierwsza bramka! Teraz już powinno być łatwiej.
Zespół, który prowadzi, może grać na większym luzie. Z kolei druga drużyna ma jasny cel, trzeba gonić wynik.
No, fatalny błąd obrona, a strzelec wyszedł na pozycję, z której musiałby się bardzo postarać, żeby nie trafić.
Dodatkowo dobrze wyczuł ruch bramkarza i nie dał mu szansy na reakcję.
Oglądaliśmy pierwszą bramkę w tym meczu, jest jeden do zera. Bonucci, Pellegrini, Florenzi, Insigne. Ryzykownie, ale udanie. Ma możliwość odegrania. Atakują wzdłuż bocznej linii. Niedokładne dośrodkowanie i piłka wychodzi na aut. Włosi rozpoczną grę od wrzutu z autu. Florenzi, Jorginho, Pellegrini. Podanie po skrzydle. Mokotjo. No już blisko pole karne. Mokotjo! Znakomicie bramkarz. I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego.
Pewnie nie będą dziś mieli wielu okazji, więc powinni zrobić dobry użytek z tego stałego fragmentu.
Wybijają teraz do przodu.
Uderzenie w stronę bramki. Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
To był dość niespodziewany gol, choć drużyna przez większość czasu prowadziła atak i oddała zdecydowanie więcej strzałów na bramkę.
Tak, dobrze rozwijali ataki i myślę, że przeciwnicy po prostu ich zlekceważyli.
dwa do zera i zarysowuje się przewaga jednej z drużyn. Florezi. Bonucci. Kapitalna interwencja w porę, przeciął to podanie. Florezi. Insigne! No kto by pomyślał, że z tej sytuacji nie padnie gol.
I to jak potrzebne dwubramkowe prowadzenie daje przeciwnikowi przewagę, której łatwo się nie odrobi.
Mokotjo. Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki.
The fourth official has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Czekamy na dośrodkowanie. Mogło być groźnie, ale fatalnie to dośrodkował. Piłka wyszła w aut. Pellegrini. Jorginho. Florezi. Nikt się chyba nie spodziewał tak. Zaczyna się druga połowa, a rzęsisty deszcz nie przestaje padać. Murawa bardzo namokła. Zappacosta. Balotelli. Mario Balotelli. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Jorginho. Jorginho! Nie może być inaczej. Rzut rożny. Dośrodkowanie z rożnego w szesnastkę. Chyba będzie wrzucał. Piłka zagrana w pole karne. Czy któryś z nich do niej dojdzie? Tak, tak, bramka, piłka w siatce. Niesamowita reakcja kibiców.
Fantastycznie na skrzydle, świetna centra i piłka po prostu musiała wylądować w siatce.
Ależ wrócili w tym meczu do gry, już tylko jedna bramka różnicy. A wydawało się, że już się nie podniosą.
Bardzo ciekawa sytuacja. Są teraz na fali. Wyrównujący gol jest kwestią czasu.
Nadal nikt nie może być spokojny.
Goal for the visitors, number ten, Lorenzo Insigne.
Jest dwa do jednego. Blisko pole karne, może strzelać. Mokotjo. Mają liczebną przewagę. Insigne. Mokotjo. No, kto przejmie tę piłkę? Insigne. Giacomo Bonaventura. Strata i przy piłce rywale. Próbują rozegrać po skrzydle. Może dogrywać. Mario Balotelli. To może być wyrównanie? Szkoda! Zabrakło centymetrów. To była dobra okazja do zmiany wyniku.
Ten strzał powinien trafić w światło bramki. Bardzo sprytnie chciał tu oszukać bramkarza, no ale nie zawsze wszystko musi się udać.
Jorginho. No, może być groźnie. Ależ nieudane podanie, co za głupia strata. Mokotjo. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. Od wrzutu z autu Włosi. Ach, imponuje dzisiaj tymi podaniami. Giacomo Bonaventura. Florenzi. No i kolejne jego dobre podanie. Świetnie przejął to prostopadłe podanie. Piłka idealnie za plecy obrońców. Nie będzie strzału, rywale oddalili zagrożenie od bramki. Wykłada piłkę koledze. Jorginho. Chyba będzie dośrodkowywał.
Jeszcze dwadzieścia minut tego meczu przed nami. Mogą teraz zaskoczyć obronę szybkim wyjściem. Może coś jeszcze z tego będzie. Dobrze, do przodu. Szansa na dośrodkowanie. No, bardzo ładnie przeciął to podanie. Insigne. No, najwyraźniej trener uznał, że pora coś zmienić w grze i będzie zmiana.
Zawodnik rezerwowy za chwilę pojawi się na boisku.
Mamy dośrodkowanie, ma tam kto strzelić. Ładnie obronił ten strzał, ale piłka nadal w grze. Druga z rzędu, fantastyczna obrona, piłka wciąż w grze. Nawet nie musiał się ruszyć bramkarz.
Gospodarze o mały włos nie roztrwonili swojej przewagi. Kibice liczą teraz na odpowiedź.
Robi się niebezpiecznie. Insigne. Florenzi. Czy dojdzie do tego prostopadłego podania? Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Ależ końcówka tego spotkania, kibice szaleją.
Gorączka na trybunach, emocje. Wygląda na to, że rzeczywiście będziemy mieli tutaj fantastyczne momenty.
Obrońca wyjaśnia sytuację po tym dośrodkowaniu. Słabe przyjęcie, no i mocny przeciwnik, strata. Insigne, Bonaventura. Minęła osiemdziesiąta czwarta minuta, tylko sześć minut do końca. Niewiele do końca, ale jeszcze nic nie jest przesądzone w tym spotkaniu. Nie jest sam. Piłka zagrana w pole karne, czy któryś z nich do niej dojdzie? No i drużyna przeciwnika odbiera piłkę, koniec tej akcji. Mokotjo. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Florenzi. Giacomo Bonaventura.
The referee has indicated there will be a minimum of two minutes of added time.
Candreva. Zappacosta. Przejęli piłkę, popatrzmy.
Wygrana jedną bramką w meczu towarzyskim to niby nic takiego.